Siemanko widzowie, zapraszam Was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z Train Station trzy. Zacznijmy sobie od wysłania, wysłania kilku pociągów po drewno. Musimy teraz wykonać pięćdziesiąt skrzyń. Spójrzmy. Tak się składa, że mamy co, coś tam. dwadzieścia osiem sekund. Sprawdźmy sobie w tym czasie, czy możemy te... Ok. Tutaj dziewięćdziesiąt. Możemy już sobie, myślę, zacząć wysyłać takie pociągi. Już tam będzie jedna misja z głowy, prawda? Pociąg, dobrze, że pociąg nam tu dowiózł trochę paliwka. Mega ładnie ta, ta gra wygląda. Spójrzmy na tartak, widzowie. Nasze skrzynie się już zrobiły. Czy magazyn mamy pełny? Ulepszenie. Niestety dopiero w, w trzydziestym drugim roku będziemy mieli do dostępu takie ulepszenie. Postęp gry. O, jeszcze trochę minie, zanim do trzydziestego drugiego roku dojdziemy. pięćdziesiąt skrzyń. Tutaj mamy pociąg, który po ulepszeniu byłby w stanie to na strzała zawieźć tak naprawdę. I to jest właśnie ten kolega. Bardzo ładna lokomotywa, widzowie. Mega mnie to jara. Tak szczerze mówiąc. Zobaczmy, czy może jest czy w ogóle nas stać na jakieś ulepszenie. Dobrze. Więc mamy tak. Mamy tutaj moc, która określi nam, ile wagonów dany pociąg może tak naprawdę ze sobą toczyć. Ekonomiczność paliwa wpływa na, na to, ile jednostek paliwa nam zabiera. Im, im większe ulepszenie, tym po prostu trochę mniej tego paliwa będzie nam zabierać. Trwałość no tutaj wpływa, ile razy możemy wysłać dany pociąg, zanim będzie wymagał serwisu. No i prędkość, no to wiadomo, szybciej nam wróci z, i dojedzie do celu. Stać nas więc ulepszę sobie tutaj moc tego pociągu. Fantastycznie! Dzięki większej mocy lokomotywa może ciągnąć o jeden wagon więcej. Nie zapomnij ulepszać lokomotyw w miarę zdobywania kolejnych części. I ładnie tutaj ta kraska wleciała. Pięknie udało się osuszyć tą dolinę. O nie, co się dzieje? Moi ludzie są uzbrojeni w pochodnie i widły. Frank, próbowałem cię ostrzec, ale nie posłuchałeś. Co to, bunt jakiś tutaj mamy? Mam dla ciebie specjalne zadanie. Aby przewieźć ten ładunek, musisz użyć kilku lokomotyw jednocześnie o łącznej mocy sześć. Dotknij je ze znakiem plus na dole, aby przypisać lokomotywy. W takim razie przypiszmy sobie te, te dwie słabsze, a tam ta trzecia to w tym czasie zawiezie inną wysyłkę i zdobędzie w ten sposób pieniążki. No ale chwileczkę. Spójrz na ten ogromny ładunek. Pamiętaj, aby sprawdzić aktywne, ciężkie trasy w menedżerze pociągów. No to chwileczkę, jakieś lepsze pieniążki za to będą. Ciężki transport. Tutaj możesz monitorować i przyspieszać swoje aktywne, ciężkie pociągi. Dobrze. A czy możemy go oglądać w ogóle?
Wszystko super, tylko nikt nam nie zapłacił za, to, za tą podróż wielkogabarytową. dziewięćdziesiąt gwoździ. Ile my tego w ogóle mamy? dziewięćdziesiąt. No to w takim razie musimy to dwa razy w takim razie zrobić. Ten ciężki transport jest trudniejszy, wymaga całkowitej mocy osiem. Trochę niska nagroda jest ogólnie za to. A to wyślemy sobie dwa pociągi i będzie gitarka. Aha, czyli o, te lokomotywy zaraz za sobą są podłączone. Ciekawe rozwiązanie całkiem. Dobrze, mamy nasze stale. Czas na gwoździe.
Weźmiemy sobie tutaj jeden pociąg po rudę. Tak i tak nic nie robi, to nic się nie stanie. Mamy ich gwoździe. Teraz to tylko poczekamy, aż ten y, ciężki transport wróci. I wtedy będziemy mogli sobie już normalnie wysłać. Przyspieszmy go sobie. Nowe zadanka czyżby? Spójrzmy. Nie rozumiem, co się dzieje. Wszystko, co zrobiłem, było dla nich. Na pewno, Frank? Rozmawiałeś z nimi? A może czytałeś w ich myślach? No nie. W takim razie masz szansę zobaczyć, jakie mają problemy. I nie gadaj za dużo, tylko słuchaj. W porządku. Posłuchajmy, o co im chodzi. A chodzi im oczywiście o, o stalki. Najpierw wyślemy sobie gwoździe, a dopiero potem się tym zajmiemy. Tutaj mamy osiemdziesiąt łącznie. Dobrze, musimy na, na, na to chodzi, że musimy najpierw sobie rozładować ten pociąg. Czy jesteśmy w stanie któryś jeszcze ulepszyć? Bo jak na razie, no to tak musielibyśmy trzy wysłać, bo nie stać nas. dwadzieścia cztery, sześć siedemset. Dobrze, zwiększmy sobie moc tego pociągu. Teraz będziemy mogli za pomocą dwóch pociągów zawieźć te wszystkie gwoździe tam. W tym czasie wyślimy sobie drugi, znaczy trzeci, po węgiel. Przydałoby się tutaj trzeci tor w ogóle z-, zbudować. Zobaczmy, od którego roku to jest w ogóle dostępne takie, takie ulepszenie. Od trzydziestego drugiego. Ale na szczęście jest dość tanie.
Postęp ery. To chyba nie, nie to trzeba kliknąć. Czy to osiągnięcie jest potrzebne do tego? Zobaczymy w praniu. Bardzo dużo gwoździ nam tu potrzeba. Czas na odlewnię. Troszkę źle wysłałem, bo ten co pięćdziesiąt może przewieźć, to można było właśnie jako pojedynczy wysłać, a tamte dwa pozostałe po, po to drugie. I wtedy mniej więcej by nam się ilości tych surowców zrównały. Niestety brakuje nam węgla i pracowników na razie na odlewni.